Bierzemy sobie takie drożdże. Te drożdże łamiemy po prostu w takie kawałki. Obojętnie jak, słuchajcie, byle jak, nie ma nic zupełnie znaczenia, bo to wszystko się później ładnie rozpuści. Także robimy to tak. Ja generalnie lubię chałkę, ale nie jem jej tak naprawdę często. No ale pomyślałam sobie właśnie, że jeżeli mogę zrobić ją sama w domu, no to czemu nie? Tym bardziej, że jak zrobicie, to ona będzie, wiecie, świeżutka, wyciągniecie z piekarnika i będzie taka mniam. <laughs> No i po co kupować ją po prostu ze sklepu? Więc czasami, jak macie ochotę, możecie sobie coś takiego zrobić. Dobra, mamy te drożdże już połamane, więc teraz odmierzamy cukier. 40 gram cukru i wsypujemy cukier. Teraz potrzebujemy jeszcze 100 gram, ale ja robię podwójną porcję, czyli 200 gram ciepłego mleka. Ja myślę, że ja je ugotuję i po prostu ostudzę, tak jak ostatnio zrobiłam. Myślę, że to jest dobrze. Ok, no to zalewamy mlekiem. I teraz mieszamy to wszystko trzepaczką. O, super, to już się ładnie rozpuściły drożdże. Teraz dodajemy jeszcze mąkę pszenną. Ok, i teraz wsypujemy mąkę. Mamy już zaczyn zrobiony. I teraz musimy to przykryć i odstawić na 15 minut. Ja do tego wezmę, słuchajcie, taką folię, bo ostatnio <laughs> właśnie jak robiłam, przykryłam szmatką taką po prostu, wiecie, kuchenną, a to rośnie, <laughs> więc całą szmatkę <laughs> miałam brudną. Więc najlepiej jakąś folią, ewentualnie jak macie właśnie, to można po prostu papier jakiś taki zwykły. O, tak to wygląda. Mamy tutaj podwójną właśnie porcję, 720 gram mąki pszennej. Potrzebujemy 80 gram cukru. Mamy cukier. Teraz potrzebujemy jeszcze 2 jajka. Pamiętajcie, żeby myć jajka. Ok, mamy jajko, trach, jedno i drugie. Ok, coś nam tu wpadło. O, jest, ok. Teraz mieszamy to. Może już sobie wymieszamy ładnie.
Szczypta soli. Teraz jeszcze 100 gram masła. Ok, wlewamy masło. Ok, teraz mieszamy wszystko ładnie razem. Słuchajcie, w ogóle się nie przejmujcie, jak będą tam jakieś trochę grudki, bo to nie musi być, wiecie, tak idealnie, słuchajcie, zrobione, to nie o to chodzi. Żeby te wszystkie składniki się tak mniej więcej połączyły, bo one jeszcze będą leżeć chyba z 2 godziny. Jeszcze chwilę ten zaczyn tam rośnie i zaraz jeszcze to ciasto właśnie połączymy z tym zaczynem. No i teraz właśnie połączyłam nasze ciasto z zaczynem. Także tutaj już mamy wymieszane ciasto z zaczynem. I teraz trzeba to odłożyć do lodówki aż na 2 godziny. Ja myślę, że właśnie przykryję to jeszcze folią. Niech to sobie tam ładnie rośnie. Zaczynamy kruszonkę. Kruszonkę robi się bardzo prosto. Mamy odmierzone 60 gram mąki pszennej. Wrzucamy ciach. Teraz potrzebujemy jeszcze 30 gram masła. Dobra, bierzemy taką kosteczkę masła i pokroimy, żeby po prostu szybciej się to rozpuściło. Dobra, teraz bierzemy 30 gram cukru. Ok, pach. No i teraz to, słuchajcie, tak po prostu rękoma rozrabiamy. To będzie nasza właśnie kruszonka do chałki. Ok, czyli to już jest gotowe. Trzeba uformować z ciasta gotowego chałkę. Nam ładnie ciasto urosło. Będziemy go formować. Ok, mamy tutaj ciasto, które mieliśmy w lodówce. Musimy tak trochę uformować. Ok, weźmy może troszkę mąki, odrobinę. Troszeczkę sobie wysypiemy, tak niedużo. Dobra.
No dobra, słuchajcie, mamy mniej więcej coś takiego. No i teraz wezmę może sobie nóż, taki wielki nóż. Przypołowimy to sobie ciasto na dwa. Okay. I teraz ok, uformujemy sobie takiego warkocza. Zrobimy sobie może tak, że podzielimy sobie to ciasto jeszcze na dwa. O, to na boczek i to na dwa, ok. I teraz ono się tam klei dość mocno, ale to się tym nie przejmujcie. Na razie go położymy tutaj. Ok, w taki sposób. Teraz w drugiej części zrobimy to samo. Zrobić z tego takie dwa warkoczyki. No dobra. A nie, coś tam może widać z daleka. Dobra, więc musimy to zrobić tak, że zapleść jakby te warkoczyki. Tu połączymy jakoś to ciasto, tak mniej więcej. No i tutaj zrobimy z tego takiego zawijańca. No, wyszedł nam tylko na dwa taki zawijaniec. No ale dobra, to nie ma znaczenia. Zobaczymy, może ten drugi się uda. To jest takie coś. I teraz bierzemy tą jeszcze jedną taką samą masę ciasta. Dobra, znowu dzielimy na dwa. Ok, i to będzie mniej więcej tu. Ok. Dobra, i teraz bierzemy to tu i spróbujemy to jakoś zapleść. Jakoś takoś. A jak taki warkoczyk. Chyba jest ok, ale umyję ręce szybko. Dobrze, teraz pokażę Wam z blisko, bo to już nie będzie widać. Mamy takie dziwne kształty. Dzisiaj takie trochę dziwne, nie wiem dlaczego, ale już niech tak będzie. I teraz odstawiamy to na 15 minut, żeby jeszcze troszeczkę urosło. Weźmiemy taki papier po prostu do pieczenia i przykryjemy tym papierem. No.
Tak. Ok, i jeszcze całość przykryję taką ścierką do naczyń na tym papierze, żeby to się ładnie 15 minut i jeszcze trochę urosło. Nastawię sobie, słuchajcie, specjalnie budzik. Teraz jest jeszcze jasno, więc dlatego nagrywam, bo jak jest ciemno, to nic nie mogę nagrać. Ok, mam nadzieję, że to troszkę urośnie. No dobrze, zobaczymy za jakiś czas. Ok, <clears throat> zostało jeszcze 10 minut czekania, więc nagrzejemy już piekarnik. Jak za pierwszym razem robiłam tą chałkę, to smarowałam ją jajkiem, tak jak jest oryginalne w przepisie, ale że skończyły mi się jajka. <laughs> Oczywiście, zawsze się coś musi skończyć. No to tak myślę sobie, że rozpuszczę masło i przesmaruję masłem tą chałkę, no i posypię kruszonką. Więc przestawimy sobie to, niech to tam sobie jeszcze dojdzie, tutaj na bok. A tutaj w garnku rozpuścimy masło. <clears throat> Ok, na wolnym ogniu, żeby mi się to masło nie spaliło. Także niech się rozpuszcza. I do smarowania będzie nam potrzebny taki silikonowy pędzelek, więc już sobie go przygotowałam. Tadam. Położę na parapecie, żeby trochę ostygło. Ok, no to już mamy. 15 minut minęło. Podnosimy to. O, trochę urosło.
Tak to wygląda właśnie po odczekaniu 15 minut. Troszeczkę ciasto urosło.
Mamy już naszą chałkę przygotowaną i ciasto nam urosło ładnie po 15 minutach. I teraz nie mamy jajka, ale weźmiemy sobie właśnie rozpuszczone masło i przesmarujemy sobie ładnie chałkę. Zużyliśmy całe masło, to znaczy to, co rozpuściłam. <laughs> Ok, no dobra, no to mamy to. Pokażę z bliska, jak to wygląda.
Tak wygląda po przesmarowaniu masłem. No i teraz będziemy obsypywać chałkę taką oto kruszonką z lodówki. O, i tak wygląda chałka obsypana kruszonką. No i teraz będę ją za chwilę wkładała do piekarnika i będziemy piekli. Pieczemy 25 minut.
Okej, no to udało się. Co prawda już światło prawie zupełnie znikło, bo już jest dość późno. No ale najważniejsze, że się udało. Wstawiłam do piekarnika dwie chałki, bo zrobiłam podwójną porcję. Także teraz tylko czekać rezultatu. Tadam! Okej, <clears throat> chałka jest już gotowa, wyciągamy. Nakłułam już sobie wcześniej. Okej. Wow, słuchajcie, jest, wyszła. <laughs> No dobra, w końcu jednak wyszła.
I gotowa. Także na szczęście się udała. Mamy dwie takie świetne, gigantyczne chałki. <laughs> Ale się cieszę.
Także chałka się udała. Cieszę się bardzo, bo pójdę w odwiedziny do mojej rodziny, więc będę mogła przynieść ze sobą chałkę. Yes! <laughs> Także super. <clears throat> Poczekam, aż one trochę ostygną. Okej, no to może przetniemy tą mniejszą, a większą wezmę ze sobą dzisiaj jeszcze. Okej, jest. Udało się. Wow, no słuchajcie, świetnie się zrobiła, tylko muszę, jest bardzo gorąca, muszę wziąć przez papierek. O. Wow, ale gorąca. Pokażę Wam z bliska, jak wygląda. O, jej! I taka jest dość miękka. Super, jaki czad. A przepis znalazła moja koleżanka Polina. Polina, pozdrawiam Cię. <laughs> Także na pewno oznaczę tą dziewczynę, która właśnie pokazała ten swój przepis, bo jest rewelacyjny. Prosto to się robi, naprawdę bardzo prosto to się robi. Jedyna kwestia jest taka, że potrzebujecie sporo czasu i bardzo dużą ilość cierpliwości. Ale uwierzcie mi, że możecie to zrobić pierwszy raz również. Ja też robiłam to wcześniej i udało mi się. Teraz robiłam drugi raz i wyszło, także genialny przepis. Także w opisie na pewno wrzucę profil tej dziewczyny i ją oznaczę, także sobie koniecznie zobaczcie i sami spróbujcie, bo to jest, słuchajcie, no dziecinnie proste i macie w domu dwie gigantyczne, świetne chałki i możecie kogoś poczęstować, także wow, super. Także polecam serdecznie. <laughs>